Kolejnym vlogu na kanale po bardzo w sumie długiej przerwie, ale do tego zaraz przejdę. Na samym początku kilka słów wstępnym wyjaśnienia, dlatego że vlog miał się zacząć z dworu, ze spaceru, ale niestety okazało się, że aparat, który ma wejście na dużą kartę pamięci, mój komputer ma wejście na mini karty pamięci. Nie mam jak tego za bardzo szczytać, więc muszę zaczynać od nowa. Przepraszam was, że może mnie słabo widzicie, ale niestety jeszcze głównej lampy nie mam w pokoju i no jestem słabo doświetlony. Bo dzisiaj vlog trochę inny, ale też będzie dwudniowy, dlatego że jest sobota, w ogóle godzina dwudziesta trzydzieści. Ja zaraz siadam, sprawdzam, jak nagrywa się dźwięk, zacznę to montować, potnę trochę. I jutro będę nagrywał do was dalej, a wy zostajcie łapki w górę, subskrybujcie i komentujcie. A teraz przechodząc, bo mnie tak długo nie było, no ogólnie to sprawy prywatne, też psychiczne, starsi widzowie wiedzą, o co chodzi, reszcie z was wytłumaczę to pewnie na dniach, a na razie idę oglądać film, bo leci mi Harry Potter w telewizji. Cześć kochani, witam was w niedzielkę, poczekajcie, tylko sobie przystawię rękę. Mamy godzinę dziesiąta pięćdziesiąt jeden. Myślałem, że już dla was nagrałem, ale niestety okazało się, że aparat tego nie zapisał, albo ja to teraz usunę z karty pamięci. Ja sobie właśnie siedzę i montuję y, y, klip z wczoraj. I słuchajcie, dzisiaj jeszcze była taka sprawa, był elektryk i kochani, o, w końcu jest ta lampa. Wygląda zajebiście. Wam pokażę, o ile nie zapomnę i będę jeszcze go kręcił, jak ona świeci. Ja się teraz biorę za montaż, potem wychodzimy gdzieś na obiad, to wam pewnie też pokażę. A teraz chodzę, szukam jakiegoś miejsca, spokojnie, żeby powiedzieć oraz pogadać. Jak mieszkam w tym mieście piętnaście lat, tak ciągle są jakieś przejścia, a jest po szesnastej, także ludzie wracają z roboty, no w końcu czwartek środek tygodnia. No i powiem wam, że szukam miejsca, gdzie mogę spojrzeć na spokojnie do was pogadać, ale jasna choinka, wszędzie <laughs> jakieś przejścia. To faktycznie co gdzie idę, przejście, przejście. Mówię, szedłem z domu, podskoczyłem załatwić jedną sprawę, pójdę w stronę Jasnej Góry, <laughs> przejścia. To sobie pomyślałem, pójdę w centrum, ale później takie też przejścia. Więc ja po prostu tutaj sobie skręcę w jedną ulicę. No i powiem, zobaczymy, gdzie mnie po prostu poniesie. Potrzebuję jakiejś takiej luźniejszej trochę drogi, żeby nie musieć patrzeć co chwilę, czy ja mam gdzieś przechodzić na światłach, czy nie. Po prostu pójdę z wami cały czas prosto, tak jak mnie prowadzi. Przy okazji na SmartWatchu mam trening. Widzę, że mam tętno prawie sto pięćdziesiąt, więc aktywność jest bardzo, bo pamiętajcie też o aktywności fizycznej, bo aktywność fizyczna jest bardzo ważna. Nie róbcie tak jak my, youtuberzy, co niektórzy siedzimy cały dzień na dupie. Ja wiem, że jest czwartek, godzina szesnasta dwadzieścia sześć, no ale bez przesady, tak? A w sklepach to dopiero jest oblężenie, ja wam powiem. Byłem się w sklepie, ludzie robią zapasy, jakby <laughs> szli na wojnę. Ludzie się na mnie patrzą, jak gdzie są kamery, co vlogować nie można? Jakoś tak nie wiem, się nagrywa na dworze. Ludzie się tak dziwnie patrzą, ale co, vlogować nie można? Vloga sobie nie można nagrywać? Wiecie, słuchajcie, za montaż tego vloga najpewniej będzie odpowiedzialny Kuba. Jeszcze wam opowiem, jak mnie ZUS dzisiaj. Bo nie wiem, czy ja wam mówiłem, że ja mówiłem, że ja mam ustalone prawo do renty rodzinnej po ojcu. No i dzisiaj mi wchodzi rentka na konto, ja patrzę, ja mam tylko dwa trzysta. No i mówię, coś mi się nie zgadza, bo z czternastką, którą teraz wypłacam tą trzynastą emeryturę. Wiecie, dzwonię tam na to tam centrum telefoniczne zusowskie, a babeczka mi mówi, że mi z końcem sierpnia ustało prawo do renty. Ja mówię, moment. Jakim cudem mi ustało prawo do renty, skoro ja na decyzji mam, że mam przyznane do końca sierpnia z przyszłego roku? No i dopiero jak zadzwoniłem drugi raz, tak po chyba dwóch godzinach, jakaś kompetentna babka ze mną rozmawiała, wytłumaczyła mi wszystko. Jutro muszę zapierniczać rano do ZUS-u, składać papiery, żeby mi to wyrównali. Także jeżeli ktoś z was ma rentę rodzinną, pilnujcie jego, bo ZUS was zrobi chuja tak jak mnie. Dobra, teraz odkładam aparat i idę dalej. I witam was w piąteczek. Mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt sześć, ja właśnie muszę zapytać na pocztę, bo muszę do szkoły wysłać parę dokumenty, tam wiecie, odnośnie matury takie. Te deklaracje maturalne i inne takie pierdoły, bo do końca miesiąca trzeba to złożyć. Więc lecę właśnie na pocztę, miałem iść wcześniej, ale oczywiście remont pochłania większą ilość mojego czasu. Zresztą będę później w domu, to wam to pokażę. I ważnej kwestii miałem wam powiedzieć, ale teraz zapomniałem w cholerę jasno co było. Idę na tą pocztę, później też sobie robimy taką małą imprezkę, żeby już zacząć ten weekend, bo to remont już wykańcza dosłownie wszystkich w domu, a szczególnie malowanie salonu, także no powiem wam, nie jest za fajnie, ale wiecie, czego się nie robi dla, dla ładnego filmu. A no i jest piękna pogoda, z tego co wiem, zajebiście mnie słychać, także e, kolejny piękny plusik. Wkurzają mnie te tramwaje, bo idę aktualnie przy linii tramwajowej i co chwilę jak ktoś przejeżdża, wiecie jak to jest w ogóle. <laughs> Cały czas nie mogę z tego, jak ludzie się na mnie dziwnie patrzą, że idę z kamerą, co vlogować nie można.
Nie, naprawdę. Dobra, kochani. Ja idę na tą pocztę, wysyłam i pewnie w drodze powrotnej, albo już później z domu się do was odezwę. A pewnie nagrywam wam jeszcze jakieś przebitki dnia. Idę ten, wracam właśnie z poczty do domu i ten, i nagrywam do was przebity. I właśnie jak sobie idę, i tak jak wam mówiłem, obok mnie leci linia tramwajowa, nie? I mówię, tak tam stoi, mówię, ty chyba tramwaj ma jakąś awarię. No i chyba faktycznie ma, bo mu się nie świecą światła końca. W ogóle jak wam opowiem, jaka historia mi się przeżyła. Idę na tą pocztę i nagle patrzę w telefonie. Nie mam internetu, patrzę. Ten, transmisję danych mam włączoną, wszystko pięknie, ładnie. No ale internetu nie ma dalej, więc no mówię, zresetuję telefon, tak? Po czym ja jestem już praktycznie przy poczcie, a telefon mi się przez jakieś pięć minut nie uruchamia. Więc mówię, zajebiście. W większości przypadków płacę telefonem, więc <laughs> nie wziąłem ze sobą ani karty, ani gotówki. Mówię, jak ja na tej poczcie zapłacę. Mówię, hej, nie, no może w końcu ruszy. Mówię, bo akurat poszedłem obok dworca P K P. Mówię, idę na dworzec Świątowski na peronie, może ruszy. No i akurat jak już miałem siadać na tym peronie, już mówię takie, siadam, czekam, zobaczymy co będzie, <laughs> telefon mi ruszył. Tak, i generalnie to będzie ostatni dzień tego vloga, dlatego że, tak jak wam mówiłem, dzisiaj jest piątek, a na jutro chcę, żebyście mieli materiał, także kochani, ja wracam do domu, jeszcze muszę wejść do Lidla po baterię do aparatu. Niestety ten aparat, mimo że jest taki zarąbisty, nie jest na ładowarkę, tylko jest na zwykłą baterię, więc muszę kupić, bo te, co tutaj są, już mi siadają. No i pewnie nagram coś dla was z domu, może wam pokażę, jak wygląda remont. Także widzimy się no dla was to sekunda, ale dla mnie w sumie nie wiem kiedy. I słuchajcie, sobota, godzina jedenasta pięć i oficjalnie już kończymy tego vloga. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcineczek po takiej długiej przerwie spodobał. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach.